Mapa Polski w Excelu jest prostym w obsłudze programem służącym do tworzenia raportów z użyciem map. Podstawową funkcjonalnością programu jest kartogram, na którym dane dla gmin przedstawione są za pomocą koloru. Utworzenie kartogramu wymaga wprowadzenia danych dla gmin i ustalenia przedziałów dla legendy kartogramu. Po zaznaczeniu danych możemy wykorzystać wyświetlone wartości minimalną i maksymalną do określenia ram przedziału. Do utworzenia kartogramu służy przycisk Aktualizacja. W programie zdefiniowanych jest dziesięć palet, można też utworzyć własny zestaw kolorów. Ciekawym dodatkiem jest wykres bąbelkowy dla ponad dwóch tysięcy miejscowości. Aby go utworzyć, wystarczy wprowadzić wartość dla wielkości bąbelka i odkryć wykres bąbelkowy w okienku zaznaczenia. Zaawansowany wykres bąbelkowy umożliwia dodanie dodatkowej zmiennej dla miejscowości, reprezentowanej na mapie przez kolor. Po wstawieniu danych aktywujemy wykres bąbelkowy. Na wykresie małe niebieskie koła oznaczają niską sprzedaż, ale wysoki zysk, zaś duże czerwone elementy określają wysokie przychody ze sprzedaży, jednocześnie przy niskim zysku. Wielkość bąbelka edytuje się za pomocą suwaka. Szczegóły na żądanie wywołuje się, klikając na obszar danej gminy.
Bardzo przydatną funkcjonalnością są kody pocztowe, czyli baza kodów powiązana z mapą. Po wprowadzeniu danych dla kodów możemy automatycznie zagregować i przedstawić na mapie. Możemy także poszerzyć swoją analizę, tworząc wskaźniki na bazie danych z GUS. Przycisk sterujący ułatwi dynamiczne zmienianie zakresu danych. Interesujący nas wskaźnik wybieramy z listy rozwijanej.